Jeśli pracodawca kiedykolwiek zmusi cię do podpisania porozumienia o rozwiązaniu umowy, nie panikuj, to da się odkręcić. Masz prawo złożyć oświadczenie o uchyleniu się od skutków prawnych, jeśli podpisałeś dokument pod wpływem groźby, z powodu podstępu albo istotnego błędu. Komu składasz takie oświadczenie? Bezpośrednio pracodawcy. A co jeśli pracodawca nie zgodzi się uznać twojej racji? Wtedy możesz skierować sprawę do sądu pracy, który zdecyduje, czy porozumienie było zawarte w sposób zgodny z prawem. I tutaj dobra wiadomość. To pracodawca musi udowodnić, że działał uczciwie i nie wywierał na tobie bezprawnej presji. Nie odwrotnie. Jak to działa? Składasz oświadczenie o uchyleniu się od skutków prawnych porozumienia. Pracodawca odrzuca twoje stanowisko, sprawa trafia do sądu. Sąd analizuje dowody, maile, rozmowy, świadków, by ustalić, czy podpisanie dokumentu było naprawdę dobrowolne. No dobra, ale czy takie sytuacje są sprawiedliwe? Czy pracodawca, który ma przewagę negocjacyjną, nie powinien być bardziej odpowiedzialny? A może takie zmiany tylko utrudniają uczciwym firmom prowadzenie biznesu, obawiając się, że pracownik zarzuci im coś, co nie miało miejsca, a potem będą musieli się tłumaczyć, że nie są koniem. Podziel się swoją opinią w komentarzach i śledź mój profil, by dowiedzieć się więcej o swoich prawach i tym, jak skutecznie się bronić.